Uparcie, acz z licznymi przerwami siedziałam przy stole nad stosem śmieci. Byłabym ten porządek zrobiła znacznie szybciej, gdyby nie to, że na wstępie znalazłam nasionka, które przywiozłam sobie od Alicji. Nie stwarzały mi wielkich nadziei, bo były chyba trochę niedojrzałe, a do tego zgarnięte w jakiejś w takiej wilgotnej chwili z pewnością nieodpowiedniej. Po namyśle uznałam, że co mi zależy, mogę je wysiać. Najwyżej nie wyrosną. Na wszelki wypadek tylko powinnam zapamiętać miejsce. Co najmniej milion razy, no może piętnaście. Powtykałam rozmaite rzeczy sobie wzajemnie na głowie, zapomniawszy, że w czarnej ziemi coś już rośnie. Alicja miała rację. Zaznaczała posadzone i posiane roślinki długopisami o różnych kolorach i metoda znakomicie zdawała egzamin. Aż do chwili, gdy jakiś upiornie gorliwy gość przyjechawszy z wizytą, wrócił z ogrodu, trzymając w ręku pęk długopisów. Alicja, popatrz, wykrzyknął rozradowany. Tyle twoich długopisów w ogrodzie znalazłem. Nie zabiła go. Wspomniawszy scenę, pomyślałam, że ja bym chyba zabiła. Widocznie jestem od niej gorsza. Ale przecież mogę powtykać druty do wełny. Mam mnóstwo, plastikowe, też w różnych kolorach. Rzecz jasna, druty oderwały mnie od porządkowania papierków. Wyszłam do ogrodu, wetknęłam je gdzie należało. Wróciłam do stołu i zadzwonił telefon. Odezwała się w nim pani Gąsowska. Przez moment zastanawiałam się, kto to może być ta Gąsowska, ale przypomniałam sobie. Matka angielskiej Jadwigi od Ewy Tompkins. Rozmawiałam z nią. Przepraszam bardzo, ale to chyba pani dzwoniła do nas z tym o Jadzi. Szukała jej pani i zostawiła pani swój numer. Przyznałam się od razu. Tak, ja. Czy coś się stało? My już, proszę pani, będziemy wracali do domu, bo to jakaś dziwna historia i nic z tego nie rozumiemy. Ale może pani coś wie. Jadzia dzwoniła dziś rano taka jakaś zdenerwowana i tak jakoś rozmawiała, że nie wie co robić, bo jak pani coś wie, to może pani poradzi. Myślałam, że wiem, ale chyba trochę pokręciłam, wyznałam z westchnieniem. A gdzie pani córka teraz jest? W domu już jest. Znaczy tam w Anglii w domu. Już wróciła i nie będzie się więcej chować u Justysi, bo to na nic, już tam policjant u niej był. Ale nawet jej bardzo nie przepytywał, nawet taki całkiem sympatyczny. No to w czym problem? I co miałaby robić? Pani Gąsowska z drugiej strony była wyraźnie zmieszana. No, jak już raz pani w nerwach powiedziałam, no to powiem i dalej, o tę Ewę chodzi. Gdyby ją pytali, nie wie co mówić, bo ten cały Tompkins za parę dni wraca. Jadzia może przed nim udawać, że po angielsku nie mówi i nic nie rozumie, no ale przed policją, bo ona trochę mówi. I bardzo dobrze wie, że ta Ewa z Kochasiem pojechała niesłużbowo. Znaczy najpierw do niego, a potem z nim. Więc żeby mąż się, broń Boże, nie dowiedział. Tam o pieniądze idzie, on jest strasznie bogaty, ten mąż, i niemożliwie skąpy. A jakąś taką umowę mają, że jakby rozwód przez nią, to jej się nic nie należy.
Więc wcale nie chce rozwodu. No to co ona ma robić? Jadzia znaczy. Niech dalej udaje, że nie mówi i nic nie rozumie. Poradziłam bez namysłu. Na taką rzecz to ja ją sama namawiałam. Ale o co tu w ogóle chodzi? Dlaczego policja? Czego ta policja może chcieć? Czy coś tam się stało okropnego? No bo Jadzia nie wie. A czym ta Ewa odjechała z domu? Swoim samochodem odjechała. Jakim? A, tego to ja nie wiem. Jadzia mówiła, że taki duży, elegancki, ciemnozielony. A nie mówiła przypadkiem, jak ten gach Ewy wygląda? A bo co się stało? To to za różnica, jak on wygląda. Zdecydowałam się na ujawnienie doznań własnych. Tego mi żadne prawo zabraniać nie może. Bo ja, proszę pani, rzeczywiście coś wiem. I powiem pani, ale najpierw muszę się dowiedzieć, jak wygląda ten tajemniczy adorator. Pani Gąsowska wahała się przez chwilę. No, no Jadzia go nie widziała. Ale raz tej Ewie z torebki wszystko wyleciało i fotografia upadła. To niedawno było. Jadzia podniosła i zobaczyła, zanim jej Ewa z ręki wyrwała. Mówi, że czarny, Włoch albo Hiszpan. Taki piękny, taki co to aż iskry z niego idą. Z faceta na parkingu w Cwole żadne iskry nie szły. No więc mogę panią uspokoić, że jest afera, ale z Jadzią to nic nie ma wspólnego. W Holandii znaleźli zwłoki jakiejś facetki i w pierwszej chwili myśleli, że to Ewa Tompkins, ale okazało się, że nie, całkiem obca baba. I niepotrzebnie Jadzia uciekała, bo oni chcieli tylko sprawdzić odciski palców w domu Ewy i nic więcej. A nie mogą wejść, jeśli ich nikt nie wpuści dobrowolnie. Należało wpuścić i byłby spokój. Coś takiego, przejęła się pani Gąsowska. Oto i faktycznie niepotrzebnie się wystraszyła, ale myślała, że to coś z tym mężem. A co ma Ewa do tego? Też zapewne nic. Samochód był podobny, nawet go widziałam i dlatego spytałam o gacha Ewy, bo widziałam także i kierowcę odpada, to nie on. Jeszcze nie skończyłam zdania, kiedy już tajemniczy głos w duszy poinformował mnie, że popełniam jedną z największych głupot w życiu. Przepadło. Raz wypowiedzianych słów cofnąć się nie da. To i chwała Bogu! Odetchnęła z ulgą pani Gąsowska. Znaczy, myśli pani, że ta Ewa wróci? A dlaczego ma nie wrócić? Zdąży pewnie nawet uzgodnić z Jadzią zeznania przed przyjazdem męża. Policja mało ważna, skoro to nie była Ewa, całą sprawę mają w nosie. Niech pani nie powtarza nikomu tego, co pani powiedziałam, bo możliwe, że to jakaś tajemnica służbowa, mogą się do mnie przyczepić. Pani Gąsowska solennie obiecała milczenie i rozłączyła się. Nie miałam najmniejszych wątpliwości, że obietnicy nie dotrzyma nawet przez pięć minut, ale nie wpadłam z tego powodu w nerwicę. Zawsze byłam nieco lekkomyślna. Osoba z natury porządna z łatwością posprząta nawet w najbardziej niesprzyjających okolicznościach. Osoba nieporządna do sprzątania musi mieć doskonałe warunki, a i to nie najlepiej jej wyjdzie. Zaliczałam się niestety do tego drugiego gatunku.
Późnym wieczorem śmietnik na stole jeszcze leżał. Straciłam do niego cierpliwość. Przestałam oglądać kwitek po kwitku, rachunek po rachunku. W końcu to wszystko miało mniej więcej taką samą postać. Zgarnęłam podobne do siebie świstki, zgniotłam i wrzuciłam na ruszt do kominka. Z darcia na drobne strzępki zrezygnowałam. Pogniecione płonęło lepiej. Byłabym od razu ten stos podpaliła, gdyby nie to, że nie mogłam na poczekaniu znaleźć długich zapałek. W czasie mojej nieobecności zostały gdzieś odłożone, zapewne w jakieś właściwe miejsce. Nie umiałam tak od razu i sama z siebie odgadnąć, jakie miejsce zostało uznane przez moją siostrzenicę Małgosię za właściwe. Nie chciało mi się do niej dzwonić. Dałam spokój porządkom. Makulatura w kominku na razie pozostała nietknięta. Inspektor Ikewegen nie zdążył głęboko odetchnąć swoim szczęściem, bo dobiegły go wieści z Francji, które nadleciały wręcz ze świstem. Do ogólnych obyczajów wszystkich policji należy zazwyczaj używanie podstępów mącących umysły społeczeństw. I francuska też tak chciała, ale nie bardzo jej się udało. Patrolujący okolice domu Marcela Lapointe gliniarz od razu, ledwo objąwszy służbę, trafił na moment powrotu pana domu i stał się świadkiem otwierania garażu od zewnątrz. Po czym rozegrały się sceny, którym przyglądał się z nadzwyczajnym zainteresowaniem, co mu przyszło łatwo, większość ich bowiem rozgrywała się też na zewnątrz. Pan domu na widok pustego garażu skamieniał. Towarzysząca mu dama wysiadła, ruszyła w kierunku drzwi wejściowych, obejrzała się, zatrzymała, po czym podbiegła do nieruchomej postaci. Równocześnie postać ożyła, wpadła do wnętrza pomieszczenia, jakby usiłując macać powietrze, i wypadła z powrotem. Dama zajrzała do garażu, krzyknęła jakoś strasznie, dogoniła faceta, chwyciła go za koszulę na piersiach i jęła potrząsać. Facet się wyrwał, miotnął w prawo i w lewo, wybiegł na ulicę, wrócił i dopadł damy, która właśnie zaczęła walić pięściami w ścianę budynku. Zagarnął ją jednym ramieniem, drugą ręką wymacał w kieszeni klucze, pośpiesznie otworzył trzy zamki, dama w tym czasie gorzko szlochała, znikli za drzwiami i na tym przedstawienie się skończyło. Z najczystszym sumieniem wywiadowca mógł przysięgać, iż odkrycie nieobecności Mercedesa stanowiło dla tych państwa ciężki szok. Oddelegowany do holenderskiej sprawy francuski inspektor Cheviot, błyskawicznie powiadomiony o scenie, zdecydował się skorzystać z okazji i już po dwudziestu minutach dzwonił do furtki diabolicznego Marcela. Wiedział, iż zgłoszenie o zniknięciu samochodu w ciągu tych dwudziestu minut nie wpłynęło i sam był ciekaw, co też mu ci państwo powiedzą. Przedstawił się jak należy, poprosił o chwilę rozmowy i został wpuszczony do salonu.
Marcel Lapointe był sam, dama znikła. Inspektor od razu rąbnął z grubego działa. Zechce pan zaprosić tu panią, z którą razem wrócił pan przed godziną z Cabourg, czy też zmusi mnie pan do straty czasu i starań o nakaz przeszukania? Spytał grzecznie. Pan Lapointe żachnął się nieco. Ale, ale nie, to nie, no, to nie, no pan, to sam pan rozumie. Rozumiem, rozumiem. Nie publikujemy w prasie treści naszych wywiadów i przesłuchań. Pańskie prywatne sprawy nie interesują nas wcale, ale dama jest cennym świadkiem. Skąd pan wie? Nie będę ukrywał, chwilę pańskiego powrotu przypadkiem oglądał nasz funkcjonariusz. Pan Lapointe poddał się i dama wkroczyła do salonu. Zapłakana, zdenerwowana szaleńczo i śmiertelnie przerażona. Inspektor odpracował personalia, zgadzało się Ewa Tompkins, obywatelka angielska, marginesowo i w dużym skrócie napomknął jej o prawach, może odmówić rozmowy, żądać swojego konsula i tak dalej, ale będzie jej niezmiernie wdzięczny, jeśli zgodzi się udzielić odpowiedzi przez zwyczajną uprzejmość i natychmiast zadał pytanie. Gdzie się znajduje pani samochód? Mercedes o numerze rejestracyjnym. Numer odczytał z kartki, chociaż znał go na pamięć. Słowa na piśmie zawsze robią większe wrażenie. Och, odpowiedziała Ewa z jękiem. W moim garażu, próbował równocześnie zełgać pan Lapointe. Inspektor popatrzył na niego z wyrzutem, po czym skierował wzrok na Ewę. Och! Jęknęła Ewa ponownie bardziej rozdzierająco i padła na pierś Marcelowi z kolejnym potokiem łez. Przecież mówię, wytknął potępiająco inspektor. Nasz funkcjonariusz widział. Pani Tompkins i pan Lapointe musieli rzeczywiście zostać zdrowo rąbnięci widokiem pustego garażu, bo nagle zrezygnowali z oporu. No owszem, fakt. Spędzili razem urlop w Cabourg i nie chcieli i nadal nie chcą tego ujawniać. Pani Tompkins ma męża, jest to człowiek ciężko chory na serce. Odkrycie niewierności żony mogłoby go zabić na miejscu. Gdyby inspektor wiedział, że pan Tompkins zalicza się do gatunku potężnych, krwistych, wysokociśnieniowych byków, pomyślałby raczej o wylewie, bo gdzie bykowi do serca? Zarazem zwątpiłby silnie, czy nagłe zejście małżonka przyprawiłoby piękną Ewę o nieuleczalną depresję i w prawdomówność przesłuchiwanych straciłby wszelką wiarę. Na szczęście jednak nie wiedział o tym i potraktował ich zeznania właściwie, z wyjątkiem męża, wszystko prawda. Żeby zatem ukryć romans, wymyślili w pierwszej kolejności ukrycie samochodu. Nazywa się, że pani Tompkins jest w Paryżu służbowo, przemieszcza się taksówkami i metrem, samochodu nie widać, więc nie może zdradzić właścicielki, a do Cabourg pojechali samochodem pana Lapointa, który ma prawo w czasie urlopu robić co zechce i gdzie zechce. I nie dość na tym, Pani Tompkins rozpuściła wieści, że przy okazji jedzie do Polski, do miejsca swego urodzenia, odwiedzić groby przodków i dawne przyjaciółki. A teraz pani Tompkins musi wracać, bo pan Tompkins też wraca ze Stanów Zjednoczonych. Jutro miała wyruszyć do siebie, a tu oto dziś okazało się, że jej wóz diabli wzięli z zamkniętego garażu. Nie, nie zawiadomili jeszcze policji o kradzieży. Zastanawiali się właśnie, co by tu zełgać, skąd on mógł zginąć i kiedy. Co Ewa mogła we wymyślonym miejscu robić? Bali się przenosić akcję do jakiejś odległej dzielnicy. Pan Lapointe już chwytał książkę telefoniczną, żeby znaleźć w pobliżu coś odpowiedniego, jakiś salon piękności, kosmetyczkę, fryzjera, krawcową. Nie zdążył, bo pan inspektor zadzwonił do furtki. No i koniec. Co teraz będzie? Kiedy ten samochód schowali? Natychmiast po jej przyjeździe. Dokładnie przed szesnastoma dniami i wyjechali w dwie godziny później Jaguarem pana Lapointe'a. Wieczorem byli w Cabourg. Na krok się stamtąd nie ruszyli. Kto ma zapasowe klucze do tego domu? Taki konsjerz ochroniarz tego terenu, niejaki Antoine Mounier, godzien zaufania, od lat tu nic nie zginęło. Jego żona raz na tydzień przychodzi, kwiatki podlewa, wietrzy, czasem odkurza, a on odwala drobne naprawy. Adres, no proszę bardzo. W tym momencie w inspektorze Cheviot strzelił błysk natchnienia. Państwo oboje, pani Tompkins i pan Lapointe, mają sporządzić listę swoich znajomych, wszystkich, szczególnie takich, którzy tu bywali. Obojętne gdzie poznanych i skąd pochodzących, jeśli któreś z nich dwojga wizytowało Chiny, niech będą i ci z Chin. Owszem, inspektor rozumie, że to ciężka praca, ale jedyna, jaka może im zaoszczędzić dalszych przesłuchań, dodatkowych kłopotów i wszelkich niebezpieczeństw. Ułatwi ukrycie romansu, bo takie ludzkie uczucia policja, szczególnie francuska, doskonale rozumie, a co do samochodu, to on już się znalazł. Tym komunikatem inspektor pani Ewie niemal odebrał dech. Sam się zastanawiał już od dłuższej chwili, czy nie dałoby się zwrócić babie Mercedesa, zbadanego dotychczas na wszystkie strony, żeby mogła wrócić nim do domu i dalej kantować męża. Nie zamierzał stwarzać jej zbyt wielkich nadziei, ale z inspektorem Rickewegenem mógł się przecież porozumieć, a wdzięczność świadka też się czasem przydaje. Wszystko to razem ze spisem znajomych w elektronicznym tempie dotarło do Holandii, po czym inspektor Rickewegen, do niedawna cierpiący na brak materiału do rozważań, poczuł się zmuszony posegregować walący się teraz na niego nadmiar. Przytłoczony nieco geografią, rozdzielił całość na poszczególne kraje. Najważniejszy chwilowo konsjerz ochroniarz Antoine Meunier, Francja. Znajomi Marcela Lapointe, też Francja. Znajomi Ewy Tompkins, Anglia. Najważniejszy świadek naoczny, Polska. Najwięcej wiedzy o nieboszczce, Holandia. Osobiście rzecz jasna, złapał się za Holandię.
Pytał panią jakiś facet, powiedział do mnie przez telefon Tadzio, syn Maćka, jednego z moich najdawniejszych przyjaciół. Dzwonił, mój szwagier odebrał. Tam dzwonił? Spytałam podejrzliwie. Tam. A co twój szwagier tam robił? No jak to, co stolarkę malował? Już kończymy ten remont. A, no i co? Nic. Mówił, że skądś przyjechał od jakiejś pani znajomych i chce się zobaczyć. Skąd przyjechał? Z Kanady, z Australii, z Nowego Targu? Nie, no z zagranicy, ale szwagier nie zapamiętał. I co powiedział? Który? Twój szwagier. Że pani nie ma. Wyjechała pani na urlop, a on zapytał, czy pani w ogóle tam mieszka, bo miał adres źle zapisany, więc chciał się upewnić. Szwagier powiedział, że tak. Bardzo rozumnie, pochwaliłam. Nie był to przypadkiem dziennikarz? Nie mówił, czym jest. Spytał tylko, kiedy pani wraca, bo chciał się zobaczyć, ale szwagier powiedział, że nie wie. On tu tylko stolarkę maluje i nic więcej. Ten gość jeszcze pytał, czy nie wie, gdzie pani może być, na co szwagier odpowiedział, że wszędzie. Nadal bardzo rozumnie. No i co? I on myśli, szwagier znaczy, że on był nie nasz, bo z obcym akcentem mówił, więc chyba rzeczywiście z zagranicy. Albo miał wadę wymowy, czeka pani na jakiegoś takiego. Nic o tym nie wiem, ale wszystko jest możliwe, do licha. Powinnam zadzwonić do Australii. I co? Nic więcej, wyłączył się, ale na wszelki wypadek wolałem panią zawiadomić. Jakby jeszcze raz dzwonił, to co mówić? Zastanowiłam się. Po zmianie numeru telefonu mnóstwo osób straciło ze mną kontakt. Sama się pogubiłam, komu dałam nowy numer, a komu jeszcze nie i miałam z tym kłopoty. Należało korzystać z okazji. Dajcie mu tę służbową komórkę i niech dzwoni do mnie, bo rzeczywiście mogę być wszędzie. A w ogóle jestem, tylko chwilowo mnie nie ma. Tadzio przyjął polecenie do wiadomości i rozłączył się. W pięć minut później o całej rozmowie zapomniałam. Zajęta byłam sprawdzaniem, gdzie brakowało czerwonych tulipanów, których zamierzałam dosadzić trochę więcej, a dokumentalne zdjęcia właściwych miejsc gdzieś mi zginęły. Tonęłam w rozpaczy i w śmietniku fotograficznym.